Witam. W tym poradniku chciałbym przedstawić dobrą konfigurację gry W W E dwanaście na emulatorze Dolphin. No, link do pobrania dodam, dam w opisie. No to gdy już tam wszystko będzie pobrane i zainstalowane, otwieramy nasz Dolphin. Naciskamy szukaj, znajdujemy naszą grę, obraz naszej gry. Naciskamy OK, no i tu jest nasza gra. Następnie mamy pasek y, narzędzi, naciskamy konfiguruj. W pierwszym tak jakby podpasku w, mamy ustawienia podstawowe. A i najlepiej zróbcie tak jak ja. Mm, mi się wydaje, że to jest dobrze. Postacie tam biegają tak jakby dobrze, nie za wolno, nie mają wolnych ruchów. A jak coś, to moje, mój komputer czy laptop podam, yy, procesor, RAM i tak dalej podam w opisie też, także. To tutaj auto najlepiej. Tutaj ma być ten rekompli-, rekompilator zalecany, bo jeśli byśmy zrobili to, to gra by tak bardzo się muliła. Następnie mamy różne tak jakby motywy. Boomy to jest takie coś, Vista tak, Xplastic, a ja mam K D. Tutaj ma być system, najlepiej audio mamy to z głos, to tutaj mamy szybkie, to wtedy będą komentatorzy na przykład mówili dobrze. Sound, sound to najpierw wybrać to. Wskaźnik próbkowania to wybieramy czterdzieści osiem tysięcy. No i następnie GameCube. Tutaj tylko nacisnąć pomiń BIOS. Tutaj y, mamy joysticki. I jeśli chcemy, żeby nam coś działało, naciskamy Standard Controller. Ilu chcemy, tyle naciskamy. Ja na razie używam na jednym padzie, więc nacisnę sobie tylko tutaj, tutaj tylko użyj trybu ten, to tylko zaznaczyć. Proporcje ekranu, no to już zależy od wasze, wasze, waszej rozdzielczości. Ja tu mam szesnaście dziewięć, żeby mi się rozciągnęło na całym.
Yy, I ścieżki, no to tutaj jest tylko ta gra. Następnie grafika. Ustawienia graficzne. Mm, najfajniejszym, chociaż najbardziej takim do używania nadaje się Direct trzy D dziewięć. Żaden jedenaście, OpenGL albo najgorszy jest ten, ostatni. Zawsze ten brać. Tutaj jest wasz procesor. Tu rozdzielczość ustawiacie. Zawsze najlepiej taką, jak wy macie. Rozciągnij do okna. Najfajniej w sumie tak potem ten obraz taki mały, nic nie widać. Te oki są takie małe. Pozostałe to generuj w oknie głównym. Ja bym radził i ukryj kursor, ukryj kursor myszy, żeby nie było, nie przeszkadzał. Ulepszenie. Wewnętrzna rozdzielczość. Najlepiej sobie ustawić jeden x native. No to jest taki najlepszy. Anty-aliasing żadne, no bo potem ta gra tak się tnie trochę. Filtrowanie musi być na największym, szesnaście. trzy D tutaj nie, tylko Scaled E F B i jeszcze per pixel lighting. Jakby nie działało, to można to wyłączyć, chociaż lepiej, żeby to było tak. Haki to ignoruj zmiany formatu na pewno. Tutaj lepiej, żeby był RAM. Dokładność, żeby było na szybkim. Tutaj wyłącz, no i reszta tak jak ja. Wtedy było dobrze. Tutaj nic nie trzeba naciskać, to zamknij. Potem to jest tylko głos. Tutaj nie ma, trzeba nic pokazać, to tylko ma być. W sumie ja nic nie zmieniałem, to tak było jak pobrałem. Tu jest pad. No to w padzie jest tak, że najlepiej nacisnąć sobie wyczyść, wybrać swoje. Się popsuło. O. Naciskamy i, czek-, i piszę czekam i w tym czasie naciskasz przycisk na joysticku lub klawiaturze, aby mieć do tej. Tutaj jest uderzenie, yy, chwyt, yy, znaczy no, wrzucenie, tak jakby, żeby na linę poleciał. Tutaj jest finisher i no i potem tutaj jeszcze jest branie podmiot, yy, branie przedmiotów. Tutaj jest chodzenie. Tutaj nie, nie, tu nic. Tutaj jest R L, no to jest obrona i sprint. A tutaj takie choćby pokazy czy coś. No i to w sumie taka cała jest konfiguracja. Mogę jeszcze pokazać, które na tym, na stronie, żeby zrobić. To tutaj.
Ten, to wszystko będzie w opisie. Włączamy przeglądarkę. Kopiujemy. No i jeśli ktoś ma Windows siedem, pobiera to sześćdziesiąt cztery bity download. Ja mam tą wersję właśnie tą. I, a jeśli ktoś ma Windows X P, no to trzydzieści dwa, chociaż nie wiem, czy to na Windows X P będzie działało, ale przypuszczam, że tak, raczej nic. I jeszcze drugi nasz link to będzie gra. Najlepiej, żeby ktoś miał, jeszcze pokażę, mm, najlepiej, żeby na BitTorrent albo torrent z dobrych programów, żeby ściągnąć. To przez to właśnie najlepszy jest, najlepsze są te dwa programy. W Wii to polecałbym, żeby był sam cały obraz niż jakieś party, ale to od was zależy, jak chcecie, być, będziecie chcieli. No i to w sumie tyle. Zapraszam do na przykład moich filmików na PlayStation dwa, w którym pokaz-, no, przedstawiłem, tylko bez mikrofonu, przedstawiłem W W E dwa tysiące jedenaście. No i będę raczej nagrywał jeszcze inne filmiki. No, no to dziękuję za uwagę.